Baddies wypuściło drugą część.
Ja byś to wytłumaczyła dziecku, że spuścił się do filmu z tobą, twoje dziecko, bo
A dałabyś mi suba za darmo na miesiąc?
Lubisz sikać na kobietę w ramach...
dominacji.
O, tu są takie tematy bardziej mnie interesujące.
Ja ogólnie jestem stópkarzem. Bardzo.
Naprawdę?
Ja na przykład nie jestem stópkarzem, nie?
Skoro jesteś stópkarzem, to czy wkładałeś sobie do ust stopy Nikity?
Ja myślę, że mieliłeś k***a, jak chupa chups. Pysku
Ale dobra, okej, czyli
szorowanie ze...
Jak one się cieszą, nie?
Rozumiem, że tak, ale czy bardziej ssałeś, czy lizałeś?
Ja takie tematy to będą.
No.
Pomidor.
Ej, ty jesteś p***ą jednak, taką naprawdę.
A o chuj ci chodzi, k***a?
No odpowiedz.
Odpowiedz na pytanie.
A ty byś odpowiedział?
Tak.
A to nie było pytanie.
Tak, ja jestem stópkarzem takim, że się lubię dominować tymi stopami, nie?
Że stopy dominują ciebie, czy ty dominujesz stopy?
Nie no, jak ja jestem dominowany, nie?
Ej, a masz tak, że jak na przykład uprawiasz seks z Nikitą i jesteś fetyszystą stóp, to gniotłeś jej
To właśnie może on te ugniatanie.
stópkę, wkładając penisa i powodując tarczę.
Ja pierdolę.
Stópek nie gniatałem? Nie gniotłem, nie gniotłem stópek.
A klikałeś w śródstopie w trakcie?
Nie, też nie.
Okay.
A widzę, że ty też znasz na rzeczy bardzo.
Ej, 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 ej!
Patrz, jaki się zarumienił.
Ja się czuję jak ryba w wodzie.
Zarumienił, jebany, patrz. Zarumienił.
Ja się czuję na tym podcaście jak ryba w wodzie, jak
No dobrze.
Ja.
Ej, jestem stópkarzem, ale to nie jest tak, że na przykład lubię twoje stopy, tylko lubię stopy z tą kobietą, którą jestem, nie?
Czyli no jakbyś...
Czyli teraz jakbyś na przykład pokazała mi stópkę, to na przykład nie miałbym na przykład, wiesz, nie pomyślałbym, że ale bym sobie ją wsadził w mordę. Tylko normalnie, wiesz, to ja muszę być z tą kobietą i wtedy mogę na to pozwolić, nie?
Ale jeżeli kobieta miałaby paskudne stopy, to mógłbyś z nią być w związku, czy nie?
No oczywiście, że tak.
Czyli takie paskudne też byś sobie wkładał?
Nie, wtedy nie. To muszą być zadbane stópki, wiesz, to musi być... No, znaczy co masz...
Można je ogarnąć.
To nie, to ja mam bekę największą wtedy, znaczy ja takich rzeczy nie robię, bo kiedyś próbowałam, bo ktoś mnie po prostu poprosił o to, żebym ja tą osobę zwyzywała od najgorszych i że ktoś mi za to zapłaci.
To często jest, Często jest tak.
Mnie nie proszą o to.
No
Często jest, a miałyście na przykład takie coś, że na przykład musiały się położyć telefon na ziemi i tak jakby, wiesz, jakbyś chciała go zgnieść, takie
Ja po prostu obrażam.
Nie.
zdjęcie zrobić.
Tak, tak.
A widzisz, bo najbardziej doświadczona jesteś, dlatego. U Nikoli też tak było.
I ja na przykład nie potrafię obrażać i wyzywać.
Okej, Nikola też tak nie potrafiła.
Ja też nie potrafię obrażać i wyzywać.
W sensie W sensie nie przeszkadza mi to, ale nie myślę, że to jest jakaś moja najmocniejsza strona czy coś.
A jaka jest twoja najmocniejsza strona?
Myślę, że takie dosyć standardowe filmy. Co?
Cycuszki!
No cycki to na pewno.
No, pytałem tak od fizycznej strony, jaka najmocniejsza strona?
Faceci kochają moje cycki.
Ej, a takie właśnie
Mogą być i cycki, no.
No, faceci kochają moje
No dawaj.
luźne pytanko, ale nieobraźliwe. Skoro sprzedajesz, załóżmy, w internecie te zdjęcia, nie? Tam, nie wiem, przykład, ile za zdjęcie cycków? Po prostu zdjęcie cycków chcę zobaczyć twoje.
$10.
$10. A jakbym chciał zobaczyć na żywo teraz.
Powiedział
No nie zobaczysz, no.
A jakbym, ale chodzi o to, czy zapłacić, czy na żywo byś nie pokazała nikomu za pieniądze?
Nie. Nie.
Okej, to nie proponuję ceny.
Ja mogę ci pokazać.
O,
Tutaj tak przy nas, a my zablurujemy?
Jestem zawstydzony.
Ej, słuchaj, ona na pewno ma dwa argumenty. Też chodzi.
Ale ja mam naturalne. Takie średnie.
A ja nie.
A jakie ty, Natan, lubisz cycki? Duże sztuczne, duże naturalne, czy takie malutkie pomarańczki?
Albo bardzo małe, Albo bardzo duże.
Aha.
Bo ja bardzo często jak ktoś gdzieś tam, wiesz, w necie ciśnie, to ja zazwyczaj nie odpisuję, nie?
Co się dzieje? Zaorana przez Marconia.
Ja sobie odpoczywam.
Nie,
A, dobra.
Jest fajnie i super.
on dba o kobiety, patrzy, że się źle czujesz,
To ja wiesz,
No tak, bo on właśnie,
zwraca uwagę.
Powinnaś mi
jemu
No dobrze.
podziękować.
zawsze zależy, tak, bo on jest taki, że jemu zależy, żeby wszyscy w jego otoczeniu się dobrze czuli, to jest właśnie fajne.
Powinnaś mi podziękować.
Powiem szczerze, że tak, nawet na 12 miesięcy mogę ci dać.
A dałabyś mi suba za darmo na miesiąc? To wygeneruj mi link.
Okej.
No, dziękuję.
A mogę później?
Możesz później.
Okej.
Czy jeżeli Kamila Suka da ci dzisiaj subskrypcję
Sylwester, czemu tak dozo jest u ciebie na temat... Nie rozumiem, dozo. Że dużo na temat goat?
za darmo, to czy będziesz
No.
Nie?
męczył swoje prącie w nocy dzisiaj?
Ja pierdolę. Ej, dobra, ile one mają lat? Dobra, ten go pyta, czy będzie się masturbował, a te... <laughs> Jak kurwa na biologii <laughs> w podstawówce, nie? One się cieszą z takich kurwa lajtowych rzeczy. Któraś z dziewczyn... Ta, na pewno ta, co od Gonciarza, ta... Jak ona miała? Co jakby pierwsza nagłośniła dramę gonciarzową. Nie pamiętam, wiem, że ona nagrywała o tym.
On
A która z
I wszystko.
się nie dzieje.
was tryska generalnie? A ja? Nie macie czego? Czego?
Nie.
A ja myślałam,
Okej, dobra.
Gadajcie z kuchni,
byłam pewna, że Kamila powie, że tak.
Idzie...
Tak myślałam.
Nie, no nie, no bo to jest...
Brownie idzie zrobić drinka.
Ja p***ole.
<laughs> Nie, no bo to jest takie troszkę udawane, no bo te całe takie skróty, no to jest tak naprawdę
Tak. To jest ogólnie moc.
A często ja słyszałem, że jak na przykład w branży jest coś takiego, że kobiety wcześniej piją dużo wody, żeby po prostu
sikanie, nie? I...
To bo tak
tak...
No bo sikają.
jest ogólnie. I tak samo jak uprawiasz, jak na przykład nie wysikasz się wcześniej, to
Czy... To jest obrzydliwe.
To jest zajebiste.
Dla mnie obrzydliwe, no stary, to jest mocz.
można doprowadzić.
To jest zajebiste sikanie.
A sikanie, no jak, okej, ale chodzi o ten...
Nie wiem, dla mnie to jest obrzydliwe na przykład.
Ale w sensie jakby lubisz ty sikać na kobietę, czy jak ona na ciebie?
Ja sikać tę kobietę.
Aha. A nie tak, że nawzajem, bo wiem, że też parę często nawzajem tak.
Ja nigdy nie sikałem.
Nie obrzydza mnie to, ale myślę, żeby mi to nie sprawiało przyjemności żadnej.
Mhm, rozumiem.
Ale to lubisz sikać na kobietę w ramach jakiejś formy takiej dominacji, tak?
Upokorzenia. No, dominacji upokorzenia.
No to
Czyli ciebie jakby podnieca właśnie taki naprawdę ostry tak
Tak.
No ale ja uważam, że to już podchodzi pod zaburzenie jakieś, bo to już pod przesadę idzie.
na serio taki. Tak?
<laughs>
No.
Okej, ale na przykład w trakcie, wiesz, splucie, sikanie i tak dalej, ale później to mówisz do niej, wiesz, myszko i dajesz buziaczka w czółko, czy nie?
Jaki typ? Skrzyczy ci tą wiarę, mówi do mnie. Co to jest?
Znaczy, może nie w taki sposób, ale chodzi ci o czułość po, to
zależy, kto to jest pewnie.
Tak, tak, normalnie,
tak. Tak.
Ale na przykład dla mnie jakieś, nie wiem,
okej, okej.
Dziękuję bardzo, chciałem...
plucie, bicie zajebiste.
Dziękuję.
Ale sikanie to na przykład dla mnie coś takie nie do przeskoczenia, bo w ogóle jakieś takie fekalia to obrzydliwe.
No ja tego nigdy
Sikanie spoko, ale drugie wyjście i trzecie to nie.
nie spróbowałam.
A ty sikałeś na swoją
No.
Trzecie to...
partnerkę?
Nie, nie, ja takich fetyszy nie mam.
A pod prysznicem?
Czemu?
Nie, też nie.
Bo to jest takie bez sensu, jak się mówi, że no ja lubię sikać na dziewczynę pod prysznicem. Pod prysznicem, nawet nie wiesz, że sikasz pod prysznicem, jak leci woda.
To ja mam do was takie pytanie, no nie wiem, czy teraz oglądacie, czy oglądaliście, czy może kiedyś będziecie oglądać, no wiecie, o to chodzi. Chodzi o filmy pornograficzne. No więc jaka była kategoria, którą najczęściej oglądaliście lub oglądacie? Zaczynamy od Camboya.
A czemu wszyscy się znowu na mnie pytają, patrzą?
No bo ja jestem ciekawa.
On
A, jesteś ciekawa.
No
wpisywał w Google
Jesteś ciekawa.
pewnie, jesteś gościem, no słuchaj.
Nikita Papello.
A,
<laughs>
to teraz tak, Barona tutaj Natana nie ma, nie?
Ale co? Nie, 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 są.
To zapytaj najpierw ich, a potem przejdziesz do mnie.
Okej.
Kurczę, wydaje mi się, że miałem 18 lat, to już tak bardziej przestawałem oglądać takie filmy.
No tak, no.
Już za bardzo tego nie oglądałem. Jak miałem 19, to już na 100% nie obejrzałem żadnego takiego filmu.
Okej.
Ale jak zaczynałem, nie wiem kiedy w ogóle pierwszy raz obejrzałem taki film, może 15 lat miałem?
Mhm. Okej.
Albo 14?
No jak to się stało w ogóle, że trafiłeś na taką stronę?
To jest straszne.
Tak? Ale no to
To jest straszne, bo nigdy...
Matka mu poleciła.
możesz opowiedzieć.
<clears throat> Nie, jak byłem kiedyś na Facebooku, były jakieś fanpage'e, nie wiem czy dalej są, bo nie używam Facebooka, z takimi jakimiś półnagimi kobietami kiedyś były, że po prostu typu fanpage hot sexy polskie dupki, typu, nie?
Przestań. Mhm.
Czy dalej to jest?
Nie wiem, bo nie używam i tam po prostu były jakieś zdjęcia polskie.
Dalej to jest.
Jeszcze Instagram wtedy nie był, nie wiem czy w ogóle był pewnie, ale niepopularny. No i nie wiem, nigdy mi się to nie wyświetlało, nie interesowało mnie to, ale miałem jakiegoś starszego kolegę, nie? Po prostu poznałem starszego kolegę.
Mhm. Ty, jak jest dwóch gości i jedna babka, bo są po prostu ciekawe, jak to wygląda, jak to jest i tak dalej, ale no, że nigdy tego jakby nie zrobią, bo chodzi mi o tą taką jedną szczególną pozycję, że wiesz, jest kanapeczka taka.
No.
No. Oreo.
I zawsze, że zazwyczaj dziewczyny sprawdzają takie rzeczy, bo to jest takie inne i ciekawe.
To ja mam obrzydzenie.
Co myślisz?
Możliwe. Ja ogólnie, jeżeli szukałam trójkątów, no to jeśli chodzi właśnie o taki, że jest jedna kobieta i dwóch mężczyzn, to ja nie poszukiwałam tej takiej dominacji nad kobietą, ale właśnie takiej traktowania jej jako taką bogini, że dwóch mężczyzn jakby chce bardzo zaspokoić tą jedną kobietę i jakby robią wszystko dla jej przyjemności, ale nigdy nie oglądałam i nie chciałam oglądać takiego właśnie typowego heterotrójkąta, gdzie tam oni po prostu ją dominują i tak dalej.
A polubiłabyś...
A, to nie, to ja też nie oglądałam takich.
Klasa czy obciach? Co to jest klasa czy obciach?
Czy uważacie, że wysoki body count u mężczyzn to klasa?
Jeszcze raz?
Czy wysoki body count u mężczyzn to klasa? Czy obciach?
A czemu znowu ja?
No nie, no pytam się chłopaków. Czy jak facet jest takim, wiesz, Alvaro i puka
O.
Nie no, obciach.
laski?
Obciach.
Chyba obciach, a ty?
Też.
Też obciach. Czyli uważamy jednogłośnie, że niezależnie od płci, no nie możesz, płci.
Płci?
<laughs> Wiesz, no czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy nie wiesz, kim jesteś, na przykład, bo tak też można mieć.
No, wiem. Ja jestem ono jemu, tam i z powrotem.
Dokładnie, to no nie warto się puszczać po prostu na prawo i lewo.
<laughs> No tak.
Ale a czy na pierwszej randce
Nie wiem, czy się zmęczyłem, czy po prostu one sobie wzięły chujowsze wypowiedzi, pytania. Być może już zmęczony jestem, bo obejrzałem cały ten u Boxdela. Ale mam wrażenie, że tam były... Że więcej się działo. Balada.
Co Asuka Kamila powie dziecku? Czy hejtujemy? Prosty, co jest gorsze od niebieskiego? Gdzie jest granica romantyczności? Jak faceci manipulują kobietami?
A ja właśnie tutaj też mogłabym poruszyć taki temat, że mnie denerwuje to, że bardzo dużo facetów, i to też wy możecie właśnie się wypowiedzieć, czy tak kiedykolwiek robiliście, albo czy słyszycie często, że wasi kumple tak robią, mianowicie okłamywanie kobiet po to, żeby czyli na przykład wmawianie, że się zakochałem, tylko po to, żeby zaliczyć i wtedy na przykład jest cisza i zostawienie.
No to przegryw.
I
Kurde, to mi się w ogóle wydaje, że jak facet mówi kobiecie, że się zakochał, to traci tak naprawdę, jak na przykład szybko to mówi, nie? To wręcz dziewczynę to może odpychać. Że kurwa, jaki na przykład desperat, nie? Czy coś w tym stylu. Nie wiem, wyobraźcie sobie, że idziecie na randkę i na pierwszej randce chłopak wam mówi, kocham cię. <laughs> Byście powiedzieli, kurwa, jebnięty. <clears throat> Nie wiem, ale one są młode, no.